Witajcie. Ja mam takie przemyślenie na dzisiaj, bo przecież jak jeździliśmy wszyscy do pracy, tej pracy było dużo, mieliśmy dużo bodźców wokół, dużo ludzi, no to prawie każdy narzekał, że, że już ma dosyć, że mu się nie chce, że najchętniej siedziałby w domu, w ogóle z tego domu nie wychodził. No i proszę, mamy sytuację taką, jaką mamy, siedzimy w tych domach i teraz prawie każdy narzeka, że wróciłby do pracy. Podobnie mamy z postanowieniami, na przykład siłownia. Wielu z nas przez kilka miesięcy próbowało się zebrać, niestety bezskutecznie. No i teraz prawie wszyscy są smutni, że, że chcą biegać, chcą iść na rower i nie mogą tego zrobić. No i ja się tak zastanawiam, dlaczego? W ogóle o co chodzi? I, i co jest nam tak naprawdę potrzebne do szczęścia? Czy jest na świecie jakakolwiek osoba, jakiekolwiek wydarzenie, które sprawiłoby, że chociaż przez chwilę przestalibyśmy narzekać? No i to, czego życzę Wam, czego życzę sobie, to, to przede wszystkim zdecydowania, równowagi, bo czasu teraz jest dużo i myślę, że możemy tak na spokojnie się zastanowić, czego tak naprawdę od życia potrzebujemy, do czego dążymy i, i co jest dla nas ważne po prostu. I doskonale wiem, jaka jest sytuacja i że nie jest lekko, ale, ale chciałam wprowadzić taki momencik optymizmu i zaapelować, żebyśmy doceniali y, jakąkolwiek sytuację, która się wydarzyła, która się przydarzy, w jakiej nas życie postawi, bo, bo wszędzie czyha na nas coś dobrego i trzeba to po prostu docenić. Zależy jak, z jakiej perspektywy się na to patrzy. No i mam nadzieję, że, że spotkamy się już niedługo, między innymi w teatrze i że będziemy mogli za kilka lat opowiadać młodszym, młodym, jak to było za naszych czasów i że będziemy czytać o sobie w podręcznikach do historii, jak to przyczyniliśmy się do ratowania świata, siedząc na kanapie. Wszystkiego dobrego, bądźcie silni.